Potężna modlitwa z sześcioma najpotężniejszymi psalmami w Biblii. Panie Wszechmogący, Stworzycielu nieba i ziemi, Boże Abrahama, Izaaka i Jakuba, stoję przed Tobą w tym świętym dniu, uznając Twoją absolutną władzę nad moim życiem. Ty, który jesteś początkiem i końcem, alfą i omegą, Bogiem, który panuje nad wszystkimi rzeczami, przychodzę, aby Cię wysławiać, adorować i wysławiać sercem pełnym wdzięczności. Panie, jesteś Panem czasu i wieczności, tym, który otwiera, a nikt nie może zamknąć, tym, który zamyka i nikt nie może otworzyć. Twoje słowo jest żywe, ostrzejsze niż miecz obosieczny, oddziela duszę od ducha, przenika do głębi serc. Dziś opieram się na Twoim świętym słowie, opieram się na Twoich obietnicach, które nigdy nie zawodzą. Ojcze Niebieski, w tym świecie pełnym niepewności, gdzie ciemność stara się ogarnąć Twoje dzieci, postanawiam przylgnąć do Ciebie. Jesteś moim światłem w ciemną noc, moją ucieczką podczas burzy, moją tarczą przed strzałami wroga. Wzywam Cię o pomoc, bo jesteś wierny, nigdy nie opuszczasz tych, którzy z wiarą Cię wzywają. Panie, w swoim słowie złożyłeś skarby mocy, duchową broń do walki z wrogiem, słowa życia do zerwania łańcuchów, obietnice obfitości dla tych, którzy postępują w posłuszeństwie. Dziś chcę głosić te słowa nad moim życiem. Chcę, aby Twój głos zabrzmiał w niebiosach. Chcę widzieć, jak Twoja potężna ręka działa w moim przeznaczeniu. Przez krew Jezusa Chrystusa stoję pod boskim okryciem. Żadne nieszczęście nie może mnie dosięgnąć, żadna pułapka wroga nie może mnie zniszczyć, bo Ty jesteś ze mną. Panie, Ty jesteś Panem zastępów, tym, który walczy za mnie. Przed Tobą musi się pochylić każda moc ciemności, każda góra musi się poruszyć, każde morze musi się otworzyć. W tej chwili milczę przed Tobą, oddaję się Twojej obecności, otwieram serce na przyjęcie Twojego tchnienia życia. Panie, mów do mnie przez Twoje psalmy, aby stały się bronią w moich rękach, aby rozbrzmiewały w mojej duszy, aby uruchomiły błogosławieństwa, które dla mnie zaplanowałeś. Ojcze Niebieski, niech Twoje anioły zstąpią i otoczą tę chwilę. Niech Twoja chwała wypełni atmosferę.
Oświadczam, że dzięki tym psalmom moje życie już nigdy nie będzie takie samo, że doświadczę boskiej przemiany, że zobaczę, jak dzieją się cuda. Panie, otwórz niebiosa, gdzie rozważam Twoje słowo. Niech te psalmy staną się żywą modlitwą, która wywróci mój los do góry nogami, która zerwie łańcuchy przekleństw, która otworzy drzwi obfitości, która ochroni mnie przed widzialnymi i niewidzialnymi atakami, która zapewni mi całkowite wyzwolenie. Ojcze, wznoszę Cię, uwielbiam Cię, ogłaszam, że królujesz nad moim życiem, nad moim domem, nad moimi finansami, nad moją rodziną, nad moimi projektami, nad moimi zmaganiami. Niech przyjdzie Twoje królestwo i Twoja wola się spełni, teraz i na wieki. Psalm dwadzieścia trzy. Boska obfitość. Wszechmogący Panie, Ty, który jesteś Panem Wszechświata, ogłaszam dzisiaj, że jesteś moim przewodnikiem, moim obrońcą, moim żywicielem. Chodzę pod Twoim kochającym spojrzeniem i niczego mi nie brakuje, bo w Tobie mam wszystko, czego potrzebuję. Jesteś tym, który otwiera drzwi dobrobytu i zaspokaja każdą moją potrzebę. W tym świecie, gdzie tak wielu ludzi dręczonych jest zmartwieniami, gdzie niepokój o jutro pożera serca, mocno trzymam się Twoich obietnic. Tak, Panie, Ty jesteś tym, który prowadzi mnie do miejsc wypełnionych pokojem i obfitością. Jak pasterz czuwa nad swoją trzodą, tak opiekujesz się mną dniem i nocą. Zabierasz mnie z dala od szlaków suszy, otwierasz przede mną pastwiska olśniewającej zieleni, gdzie moja dusza odnajduje odpoczynek i ukojenie. Nawet gdy uderzają we mnie burze życia, gdy wróg próbuje zasiać we mnie strach i zwątpienie, nie boję się niczego, bo Twoja obecność otacza mnie jak nieprzenikniona tarcza. Idziesz przede mną, prowadzisz mnie bezpiecznymi ścieżkami i nigdy nie zostawiasz mnie samego. Nawet jeśli idę ciemnymi dolinami, nawet jeśli spotykam się z najcięższymi próbami, wiem, że nie jestem opuszczony, bo Twoje światło oświetla moją drogę. Zastawiłeś przede mną stół pełen bogactw i nawet ci, którzy życzą mi krzywdy, są świadkami Twojej obfitości w moim życiu. Napełniasz mój kielich po brzegi i każdego dnia widzę, jak Twoja wierność wypełnia się we mnie.
Twoja dobroć podąża za mną, Twoja łaska podąża za mną i jestem pewien, że przez wszystkie dni mojego życia będę chodzić w Twojej obecności, pod Twoją ochroną i w obfitości Twojej miłości. Psalm dziewięćdziesiąt jeden. Nadprzyrodzona ochrona. Wszechmogący Panie, dzisiaj decyduję się ukryć pod Twoimi opiekuńczymi skrzydłami. Oświadczam, że uciekam się do Ciebie, że stoję w cieniu Twojego tronu chwały. Bez względu na niebezpieczeństwa, które mnie otaczają, bez względu na ataki, które na mnie powstają, jestem bezpieczny, bo Ty jesteś moim schronieniem i moją nieustanną ucieczką. W tym świecie pełnym niepewności, gdzie ciemność stara się wkroczyć w nasze życie, ogłaszam, że pokładam ufność w Tobie. Nie będę pokładał wiary w przemijające rzeczy tego świata, ale w Ciebie, Boga żywego, który nigdy nie zawodzi. Jesteś moją tarczą i moją fortecą i żadna płonąca strzała wroga nie będzie mogła mnie dosięgnąć. Nawet jeśli nieszczęścia zapukają do moich drzwi, nawet jeśli ze wszystkich stron nadejdą próby, nigdy nie będą w stanie mnie zniszczyć, ponieważ Twoja potężna ręka mnie wspiera. Nawet jeśli tysiące wokół mnie upadną, ja stoję, bo niesiesz mnie na swoich ramionach, jak ojciec swoje dziecko. Panie, wysyłasz swoich aniołów, aby mnie strzegli i czuwali nade mną przez cały czas. Niosą mnie w ramionach, abym się nie potknął, abym z ufnością kroczył drogę, którą mi wyznaczyłeś. Nie boję się ani nocy, ani dnia, ani ukrytych zasadzek, ani niszczycielskich plag, bo Twoje spojrzenie czuwa nade mną. Jesteś moim schronieniem, moją ochroną, moją siłą. Wołam Cię, a Ty mi odpowiadasz. Jesteś ze mną w każdej bitwie i wybawiasz mnie potężnie. Będę żyć pod Twoją opieką i na własne oczy zobaczę Twoją chwałę objawiającą się w moim życiu. Psalm trzydzieści pięć. Potężne wybawienie. Panie, powstań i stań w mojej obronie. Walcz za mnie, broń mnie przed tymi, którzy chcą mojej zagłady. Uzbrój się w swoją tarczę, użyj swojej mocy i przyjdź mi na pomoc. Niech wszyscy, którzy mi się sprzeciwiają, rozproszą się jak liście na wietrze. Panie, zastawili na mnie pułapki, zaplanowali mój upadek, ale Ty jesteś moim obrońcą. Obal ich plany, zniszcz ich plany, udaremnij ich spiski przeciwko mojemu życiu. Niech się zawstydzą ci, którzy chcą mi zaszkodzić, jak plewy, które wiatr rozwiewa ode mnie. Ojcze Niebieski, wznoszę do Ciebie głos mój, bo jesteś Bogiem sprawiedliwości. Nie pozwólcie moim wrogom cieszyć się z moich prób, nie pozwólcie niesprawiedliwie triumfować tym, którzy mnie nienawidzą. Pokaż im, że jesteś moją tarczą, że moja sprawa jest w Twoich rękach, że jestem pod Twoją boską opieką. Niech zło, które przygotowali przeciwko mnie, zwróci się przeciwko nim, niech wpadną we własne sidła. A ja, Panie, wywyższę Cię, będę głosił Twoją wielkość, będę śpiewał Twoją chwałę, bo Ty jesteś Bogiem, który wybawia, który zbawia, który chroni swoje dziecko od wszelkiego ucisku. Psalm sto dwadzieścia jeden. Pomoc przychodzi od Pana. Panie, dzisiaj wznoszę oczy ku Tobie, na wyżyny, z których przychodzi moja pomoc. Nie patrzę na okoliczności, nie opieram się na rzeczach tego świata, ale ufam Tobie, Bogu Wszechmogącemu, Stwórcy nieba i ziemi. Jesteś tym, który ukształtował wszechświat, tym, który zawiesił gwiazdy, tym, który włada morzami i wiatrami. Jeśli stworzyłeś wszystko swoim słowem, o ileż bardziej będziesz nade mną czuwać. Jesteście moją pomocą w chwilach udręki, wsparciem w chwilach słabości. Nigdy nie śpisz, nigdy nie zasypiasz, bo Twój wzrok jest ciągle utkwiony we mnie. Panie, jesteś moim opiekunem, moim obrońcą, moim niewzruszonym schronieniem. Żadne zło nie może mnie dotknąć, żadna pułapka nie może sprawić, że upadnę, bo Twoja potężna ręka mnie podtrzymuje. Dzień i noc jestem pod Twoją opieką. Nawet gdy słońce pali i ciemność próbuje mnie przytłoczyć, pozostaję bezpieczny, bo jestem w cieniu Twoich skrzydeł. Chronisz mnie od wszelkich niebezpieczeństw. Chronisz mnie od wszelkich widzialnych i niewidzialnych ataków. Chodzę bez lęku, bo Ty idziesz przede mną, jesteś moją tarczą i moją obroną. Wiesz o każdym moim kroku, Ty to wiesz, każdą drogę, którą idę, Ty już ją zabezpieczyłeś. Panie, głoszę, że strzeżesz mnie we wszystkich moich ruchach, czuwasz nade mną od rana do wieczora, od dzisiaj i na wieki. Psalm dwadzieścia siedem. Światło, które rozprasza ciemność. Panie, jesteś moim światłem i moim zbawieniem, więc dlaczego mam się bać? Jesteś twierdzą mojego życia, tym, który daje mi siłę i pewność. Bez względu na ciemność, która stara się mnie uciskać, stoję, bo Twój blask oświetla mnie. Panie, są wrogowie, którzy powstają przeciwko mnie, przeciwnicy, którzy spiskują w cieniu, ale ja się nie drżę. Wiem, że ich siła jest niczym w porównaniu z Twoją potęgą.
Choćby mnie otoczyło całe wojsko, choćby wybuchła przeciwko mnie wojna, serce moje pozostaje spokojne, bo w Tobie pokładam ufność. Tylko jedno, o Boże, tylko jedno płonie w moim sercu i trawi moją duszę. To być zawsze blisko Ciebie, trwać w Twojej obecności w każdym dniu mojego życia. Bo w Twoim domu jest pokój, w Twojej obecności radość, a pod Twoim spojrzeniem bezpieczeństwo. W chwilach próby, gdy zrywają się burze, ukrywasz mnie w swoim sanktuarium. Postawiłeś mnie na wzniesieniu, chronionym przed wstrząsami świata. Stawiasz moje stopy na niewzruszonej skale i zamiast zostać zmiażdżonym przez przeciwności losu, stoję w triumfie. Panie, nigdy nie przestanę Cię wywyższać, wychwalać i głosić Twoje cuda. Wiem, że ujrzę Twoją dobroć, ujrzę Twoją wierność objawiającą się w moim życiu. Będę czekać z ufnością, wytrwam, bo wiem, że jesteś wierny swojemu słowu. Psalm trzydzieści cztery. Moc uwielbienia. Panie, dzisiaj postanawiam Cię wywyższyć, głosić Twoją chwałę, napełnić usta Twoimi cudami. Bez względu na próby, bez względu na zmagania, decyduję się oddawać Ci cześć, ponieważ wiem, że moje wybawienie pochodzi od Ciebie. Tak, Panie, wołałem do Ciebie w mojej niedoli, podniosłem głos, a Ty odpowiedziałeś z mocą. Wyciągnąłeś swoją rękę, żeby mnie podnieść, zerwałeś łańcuchy, które mnie trzymały w niewoli. Nie jestem już niewolnikiem strachu, bo Twoje światło oświetliło moją ścieżkę. Ci, którzy Tobie ufają, nigdy nie będą zawstydzeni, nigdy opuszczeni. Ci, którzy wzywają Cię z wiarą, nigdy się nie zawiodą, bo Ty jesteś Bogiem wiernym. Twoje uszy są wyczulone na wołanie sprawiedliwych. Jesteś blisko tych, których serca są złamane, i podnosisz przygnębionych. Panie, świat może powstać przeciwko mnie, próby mogą się mnożyć, ale wiem, że Ty jesteś moją pomocą. Wysyłasz wokół mnie swoje anioły, budujesz wał chroniący przed jakimkolwiek atakiem wroga. Żadne zło nie może mnie dotknąć, żadna broń utworzona przeciwko mnie nie będzie skuteczna, bo jestem ukryty w Tobie. Jesteś dobrym Bogiem, Bogiem wiernym. Wywyższam Cię, będę Cię wysławiał bez przerwy, bo w Twoich rękach jest moje życie i w Tobie znajduję swoje zwycięstwo. Panie, dziś stoję przed Tobą z wiarą i całkowitą pewnością. Ogłaszam, że te słowa są we mnie wyryte, że stają się moim codziennym wyznaniem, moją modlitwą, moim wołaniem do Ciebie. W każdej dziedzinie mojego życia oddaję Ci kontrolę, Tobie ufam. W obfitości, w ochronie, w wyzwoleniu, w świetle oświetlającym moją ścieżkę, wiem, że Ty zawsze tam jesteś. Chodzę w Twojej łasce, pod Twoją potężną ręką.
Bez względu na to, czego wróg próbuje przeciwko mnie, bez względu na pojawiające się przeszkody, oświadczam, że odniosłem więcej niż zwycięstwo, bo Ty jesteś ze mną. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją obecność. Dziękuję za Twoją lojalność. Dziękuję za Twoją chwałę, która rozświetla mnie każdego dnia. Tobie niech będzie cała chwała, teraz i na wieki.